Dzień dobry Państwu. Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Szanowni Państwo, chciałem Państwu powiedzieć w tym wydarzeniu dnia o półce sukcesów Siemoniaka. To znaczy, zwróćcie Państwo uwagę na to, że opinia publiczna otrzymuje teraz takie informacje o tym, jakie sukcesy ma minister Siemoniak. A B W, jakie ma sukcesy. A B W, które ewidentnie nie przypilnowało wyborów, no bo teraz te wszczynanie śledztwa odnośnie tej aplikacji, tej słynnej Mateckiego, <laughs> tak jak już ją nazywamy, czy to, że Sąd Najwyższy jednak no, dopuszcza przeliczenie głosów, to, że mecenas Giertych pokazuje ten mechanizm, no, w którym zaistniała, zaistniała ta sytuacja, że zamieniano wygranych w poszczególnych komisjach wyborczych, czyli wygrywał Karol Nawrocki, a nie Rafał Trzaskowski. No potrzeba nagłego sukcesu. No i pierwszym sukcesem jest to, że ogłaszają nam, że mają człowieka, który zgłosił gotowość współpracy z rosyjskim wywiadem. Szanowni Państwo, facet, którego można znaleźć w internecie, kiedy, który się fotografuje w jakimś mundurze armii sowieckiej, w, w furażerce z oznaczeniami. Pamiętam, takie mundury można było kupować wszędzie, na różnych bazarach. Kiedyś ich było mnóstwo, teraz może jest trochę mniej, ale też je można kupić. I nagle okazuje się, że A B W idzie do tego człowieka i robi prowokację, czy chciałby współpracować z wywiadem rosyjskim. No przecież to było do przewidzenia. Wiecie Państwo, ja oczekuję od A B W, że oni mm, przewerbują jakiegoś agenta, że będą rzeczywiście mogli monitorować kogoś, kto ma możliwości no, przekazywania informacji bardzo dla nas istotnych. No i wtedy, jeżeli tam to znajdą i tam przypilnują, no to rzeczywiście jest świetnie. Wiecie Państwo, to, że już zostały zamknięte rosyjskie konsulaty, to dla nich realny problem, no bo po prostu już A B W nie musi aż tak pilnować tych, którzy tam byli na tych podwójnych etatach. To jest ewidentne i dobrze, że minister Sikorski już mm, zadziałał w ten sposób. Natomiast To, co tutaj nam mówią, przyznam się Państwu, że wygląda no, na takie, taką próbę pokazania, że jednak służby są sprawne, bo to naprawdę nie jest nadzwyczajny wynik. Takich ludzi można znaleźć mnóstwo i trzeba po prostu nie hodować tej szajby. Wiecie, i przypomina mi się, i zaraz również wychodzi następna sprawa i słuchamy o tym, jak młodzi nastolatkowie chcieli dokonać zamachów w stylu Breivika czy innych tych słynnych zamachowców, którzy pozabijali mnóstwo ludzi. On akurat na wyspie Utoja, a ci inni zamachowcy w szkołach strzelali, no, zabijali uczniów, zabijali mnóstwo ludzi. I wiecie Państwo, samo to modus operandi, jak to wygląda, kiedy wychodzi pan Dobrzyński i mówi nam, że są to młodzi ludzie z jednego podwórka, którzy ćwiczyli się w posługiwaniu się bronią, umie, umiejętności szybkiej, szybkiej zmiany magazynków, tak jak mówi, no to jest naturalne, czy tej całej taktyki działania z tą bronią na terenie niezabudowanym, otwartym, na terenie zabudowanym. To wiecie Państwo, czytali o tych zamachach. Mnóstwo z Was również czyta o zamachach, mnóstwo z Was interesuje się tymi rzeczami i mnóstwo przecież jest słuszna, słuszna naprawdę polityka Ministerstwa Obrony Narodowej, że zaprasza się ludzi na szkolenia w jednostkach wojskowych, jednodniowe, tygodniowe, różne szkolenia. Przecież tam też ci ludzie będą się uczyli podobnych rzeczy, czego się uczą i, i czego się uczyli ci młodzi ludzie. Wiecie Państwo, taką szajbę można karmić spokojnie. I niestety, ale służby mają taką półkę z sukcesami, z której co jakiś czas zdejmują te rzeczy. I tutaj, jeżeli sąd puszcza człowieka, który miał dokonać tak poważnego czynu i prokuratura dopiero musi zatem składać zażalenie. No posłuchajcie, jak to brzmi. Podejrzani o planowanie czynu o charakterze terrorystycznym A B W zatrzyma trzech nastolatków. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Olsztynie, T V N dwadzieścia cztery, zatrzymała dziewiętnastolatka podejrzewanego o planowanie czynu o charakterze terrorystycznym, poinformował Jacek Dobrzyński, rzecznik ministra koordynatora służb specjalnych. W sumie zarzuty w, w sprawie utrzym- usłyszało trzech nastolatków. Jak przekazał Dobrzyński na konferencji prasowej, podejrzani to koledzy z jednego podwórka.
którzy zafascynowani są największymi zbrodniarzami tego świata. Jacek Dobrzyński informację przekazał w czwartek na X. Funkcjonariusze z delegatury A B W w Olsztynie zatrzymali dziewiętnastoletniego mężczyznę podejrzanego o planowanie czynu o charakterze terrorystycznym. To już trzecia osoba z zarzutami w śledztwie nadzorującym przez prokuratorem e, okręgową w Olsztynie. Jak dodał wcześniej, do tej sprawy funkcjonariusze zatrzymali dwóch jego rówieśników. Daniel Brodowski z prokuratury okręgowej w Olsztynie przekazał w rozmowie z portalem T V N dwadzieścia cztery, że śledztwo w tej sprawie trwa od ubiegłego roku, ale ostatnie zatrzymanie dziewiętnastolatka, o którym informuje rzecznik ministra oraz senatora, miało miejsce trzeciego czerwca. Tak, szanowni Państwo, bo to jest zaraz po blamażu wyborczym, kiedy A B W nie przypilnowało tego. Trzeba zwrócić uwagę, że A B W jednak coś robi, działa. To są koledzy z jednego podwórka. Chodzili do jednej ze szkół średnich w Olsztynie. Fascynaci broni, materiałów wybuchowych, ćwiczyli się w strzelaniu. W pewnym momencie, to jest przerażające, zafascynowali się terroryzmem, zafascynowali się naj, największymi zbrodniarzami tego świata, którzy popełnili największe zabójstwa. Mogły te osoby, mogły te osoby przygotowywać się do największych ataków w Polsce. Co to za określenie? Mogły. Przygotowywały się czy nie? Czy mogły? I wiecie Państwo, to przepraszam, że w takich prostych słowach to powiem, to wiecie, to większość panów y, może przygotować się do gwałtu, bo ma organ odpowiedni. To, to jest coś, coś, coś niebywałego. Dodał, że dziewiętnastolatkowie analizowali zamachy, jakie były w Norwegii, Nowej Zelandii, Stanach Zjednoczonych. Analizowali też pod kątem popełniania błędów przez sprawców. Szanowni Państwo, wielu ludzi to robi. Wielu ludzi robi. I jeżeli widzicie, że ktoś idzie w tym kierunku, to naprawdę nie trzeba podsycać tej szajby. Można przeciwdziałać. Dlatego, że doskonalili swoje umiejętności, ściągali informacje z internetu, jak budować ładunki wybuchowe, jak ćwiczyć strzelanie w terenie, ale też w obiektach zamkniętych. No, to, co Państwu powiedziałem. Mnóstwo ludzi to ćwiczy, mnóstwo ludzi to robi. No bo to jest element również obrony Polski. Bardzo ważny. Dobrzyński podkreślił, że trzeba oddać cześć funkcjonariuszom A B W, którzy w porę wyłapali pierwsze symptomy. Pierwsze symptomy są najważniejsze. I tutaj ten ostatni przypadek z Austrii. Czerpali inspirację z masowych sprawców. I, i wiecie Państwo, tutaj dalej dowiadujemy się. Wobec dwóch podejrzanych zastosowano tymczasowe aresztowanie, natomiast wobec trzeciego z podejrzanych Sąd Rejonowy w Olsztynie zdecydował o wolnościowych środkach zapobiegawczych. Sąd nie zgodził się na areszt dla dziewiętnastolatka zatrzymanego trzeciego czerwca. Prokuratura złożyła zażalenie w tej sprawie. Wszyscy podejrzani to obywatele polscy, mieszkańcy Olsztyna i powiatu olsztyńskiego. Wiecie Państwo, ta data, ten modus operandi, Rzeczywiście to wygląda na typową półkę z sukcesami, z której zdejmuje się rzeczy, sprawy, które są hodowane. Wiecie Państwo, kiedy złapano tego, tego bandytę, który dokonywał tych, tych wybuchów w tych kocherach, w tych garnkach, robiła to policja. Niezwykle ważna sprawa. Zobaczcie, jakie tam było zagrożenie. Czy, wiecie, ja siedziałem na Białołęce w areszcie z człowiekiem, który zabił swojego wspólnika, też tam blisko na Targówku, i policja wysadził go w powietrze, zaniósł mu ładunek wybuchowy pod drzwi. Policja na skutek naprawdę świetnej działalności, świetnych działań znalazła i udowodniła temu człowiekowi, że to on zrobił. On wiedział, że tam są kamery i po to, żeby jednak przemknąć się pod drzwi tego wspólnika, którego oszukał w interesach, oni robili razem wspólnie jakieś, zakładali światłowody. On mi opowiadał o tym, no nie, nie o tym wybuchu, ale mówił, jaka sprawa, bo ja z nim krótko byłem w, w tej samej celi, bo on wtedy już akurat otrzymał prawomocny wyrok i był przenoszony do więzienia. Ja byłem w areszcie. Bardzo, bardzo taki kulturalny człowiek, no jednak był owładnięty tą żądzą zemsty. I wiecie Państwo, przypomina mi to sprawę pana Brunona Kwietnia. W dwa tysiące dwunastym roku Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego powiedziała o tym, że zapobiegła wysadzeniu parlamentu. Bardzo długo prowadziła inżyniera, specjalistę od materiałów wybuchowych, który no, zamierzał w końcu wysadzić parlament. Chciał kupić transporter opancerzony, wjechać do tego parlamentu, wjechać na teren parlamentu i go wysadzić. Wiecie Państwo, znamiennym było to, że tam było sześć osób, a aresztowany został tylko jeden, pan Brunon Kwiecień, i pozostałe osoby były związane <laughs> z, ze służbami, albo byli to funkcjonariusze, albo współpracownicy A B W. Pomyślcie Państwo, jak długo hodowana była ta szajba. Też w takich sytuacjach trudnych dla szefów służb czy dla różnych funkcjonariuszy są zdejmowane te, te wyniki spółki. Dodam tylko tyle, że ta była już tak bardziej profesjonalnie prowadzona i no, Brunon Kwiecień, który rzeczywiście przed wyjściem z więzienia w dwa tysiące dziewiętnastym roku zmarł. Tutaj jednak on cały czas mówił, że został podpuszczony i wyrobiony przez funkcjonariusza A B W. I zwracam Państwu uwagę właśnie na ten, tą półkę z sukcesami ministra Siemoniaka po tym wielkim blamażu, że nie dopilnował wyborów. Dziękuję Państwu za uwagę.
Bardzo proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. No i kupcie Więźnia C B A, który jest dla nich naprawdę niezwykłym, niezwykle dużym problemem, bo pokazuje tam materiały, po prostu materiały, dowody, yy, gdzie funkcjonariusze C B A łamali prawo. I tutaj między innymi jest sprawa, skąd Jarosław Kaczyński chciał brać pieniądze na budowę dwóch wież. Dziękuję Państwu. Do widzenia.